Dożynki to taka staropolska tradycja i my w tą tradycję się wpisujemy. Piękne ludowe stroje, wieńce dożynkowe, obrzęd dzielenia chlebem. Jest to już taki trzeci punkt naszych Dni Gminy Wodynie. Owocowały w bardzo wiele różnego rodzaju atrakcji. Myślę, że każdy, kto przybył którąkolwiek z tych niedziel, znalazł coś dla siebie i jest na pewno zadowolony. W ciągu tych dni odwiedziło nas sporo gości. Cieszymy się, że jesteście z nami, cieszymy się, że wspieracie tak na co dzień nasz samorząd w pozyskiwaniu środków zewnętrznych. Bardzo dziękuję. Ja również życzę wszystkim dobrej zabawy i do zobaczenia za rok.
Dziękujemy bardzo gminie Wodynie za zaproszenie nas na koncert. Mam nadzieję, że wszyscy się dobrze bawili.
I do zobaczenia.